To śmierć jest, nie niedożywienie!
Że co?
Że śmierć! Niedożywienia? Z zawodu śmierć! Z zawodu!
Z zawodu? Schodzę więc na ziemię, a tam karnawał! Hulaj dusza, piekła nie ma!
Zamknęli!
Co tam porządek świata? Mój Kostek wie lepiej! Nie będzie umierania i wszyscy będą żyć długo i szczęśliwie!
Bo tak
Powinno być! Ty patrz! Moje jedzenie!
To nie jedzenie, to kwiatki.
Daj, daj, daj! Zostaw! Świeżuteńka! Daj gryzę, no!
A konia latającego widziałeś?
Nie.
Wstawaj, pakuj się do armaty!
Dwieście sześć kości? Jak na złość weganki!
Trzeba w łapę dać!
Co?
W łapę dać trzeba!
Eee, jak jego bierzesz, to ja też chcę.
W łapę dać trzeba!
Nie lepiej łapówki!
Nie! Daj wszystko ze sobą, przecież i tak nie weźmiesz.
Pieniążki!
Nie, nie, nie pieniążki.
Tak? Za dwie osoby, proszę!
Słyszeliście? Już można umierać!
Znów można umierać! Znów można umierać! Tylko że w łapę dać trzeba!
Powinna mama rzucić tę robotę. Zarobi się mama na śmierć. Nie lepiej odpocząć, poczytać książkę, oglądnąć ulubiony serial.
Hello. Pudliczko.
Ja nie wytrzymam.
Lubię puszyste.
Do Disneylandu? Znowu? Jedziemy do Disneylandu?
A zatrzymamy się na siku?
W Disneylandzie się wysikasz.
Jedziemy do Disneylandu?
My nie jedziemy do żadnego Disney!
No więc zostaliśmy sami. Moja śliczna pudliczka.
Ja już mam dość.